A co może pójść nie tak w takim przykładzie? Zobacz, jest to zwykły Pitagoras. No i czy nie jest to ten taki znany trójkąt o bokach trzy, cztery, pięć? Nie. Zobacz, bardzo wiele osób uczy się tych trójkątów na pamięć i jeżeli widzi boki trzy, cztery, no to na ślepo piszą, że ten x równa się pięć. Ale pamiętaj, są takie długości boków w trójkącie prostokątnym, jeżeli trójka i czwórka są przyprostokątnymi w tym trójkącie, czyli trójka i czwórka byłyby idealnie tutaj. Ale w takim przypadku jak wyliczyć z tego trójkąta twierdzenie Pitagorasa? Zobaczmy, możemy stosować go w ten sposób. Mamy trzy kwadrat plus x kwadrat równa się cztery kwadrat. Mamy dziewięć plus x kwadrat równa się szesnaście. Odejmujemy obustronnie dziewiątkę. Mamy x kwadrat równa się siedem. Po spierwiastkowaniu wychodzi, że x równa się pierwiastek siedmiu. No i to jest nasza prawidłowa odpowiedź.
Jeżeli film Ci się podobał i chcesz zobaczyć inne, zaobserwuj ten kanał po więcej. A jeżeli chcesz uczyć się razem ze mną, zapraszam Cię do moich kursów na moją stronę paulina od matematyki kropka com.